Cześć, tu Jerzy. W dzisiejszym odcinku Soku z Jednorożca znowu mamy degustację, tym razem część amerykańska. Tomek znowu był w, w Stanach. Żeby nie było, na początek przedstawię gości. Tomek, browarnik, już był u mnie raz.
Witam serdecznie.
Czarny także był, Paweł. No więc Paweł, Tomku, powiedz, co to ciekawego jest?
No, to są akurat piwa amerykańskie, tak zwany amerykański craft. No, przywiozłem trochę tego do Polski, niestety nie wszystko się uchowało, a że...
I bardzo się chciałeś z kolegami podzielić. <laughs>
Tak, właśnie bardzo chciałem się z kolegami podzielić. No i stwierdziłem, że zrobimy dzisiaj taką degustację. Wszyscy tutaj oba dwaj się zgodzili, no i będziemy próbowali, co przywiozłem.
Dobra. To my zabieramy się za rozlewanie, zaraz wracamy. Przed nami na początek Liga Lekka, czyli piwo typu... Och, to wygląda tak. Ja wam pięknie pokażę.
Uwaga, lekki gushing.
Oj, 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 łapiemy, łapiemy, bo ucieknie. Dobra, ponoć to jest single hop. Coś dalej, Tomku, powiesz?
No to jest amerykański, z amerykańskiego browaru Iron Fist Brewing Company. Iron Fist może nam się kojarzyć z Motorhead. Dla fanów muzyki metalowej nie muszę przedstawiać. Jest to American Pale Ale. Aha, w ogóle browar. Oj, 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 trochę nam się tutaj wzburzyło. W ogóle bro, browar, browar z Kalifornii.
Ten będzie mój. <laughs>
Pijemy American Pale Ale, chmielone chmielem Nelson. Tak, nie wiem, czy Nelson Sauvin dokładnie, czy samym Nelsonem.
Tak jest. Nie, no są same.
Tak, czyli nowozelandzkim. No ale to amerykańskie Pale Ale. No i co tam, chłopaki, zaczynamy. Etykieta wygląda tak.
Ja mam szejka piwnego. <laughs> Pokazywałem już etykietkę.
No, pokazywałeś, dobra.
Ile to ma woltażu?
To ma pięć procent alkoholu.
pięć procent. W kolorze jaśniutkie.
Czekaj, czekaj, trzeba dolać to do... Dolejmy, bo niektórzy mają wersję e, szejkową, dużą ilość piany.
Można powiedzieć, że wersję mliko.
<laughs> No.
Dobra, to dolejemy. Ale już czuć, czuć zapach naprawdę taki bardzo mocno tropikalny, że tak to ujmę.
Tak, tak.
Mimo że daleko od moich nozdrzy szklanka jest tutaj postawiona.
Och. No niestety się... To ja sobie poczekam. Nie, no ale tak, mętne.
Takie mętne, takie coś jakby, jakby hazy, hazy pale ale troszeczkę, no nie?
Jasne.
To nawet, nawet jakieś pap-, nawet, nawet jakieś paproszki tutaj sobie urzędują momentami.
No to mi na pszenicę wygląda <laughs> po prostu.
No, tak, to tam drożdże się unoszą. Widać. Kiedyś coś mi mówił tutaj piwowar browaru Warmia o fluktuacji tych drożdży i one takie się robią mętne.
Flokuacji.
Czy flokulacji.
Flokula.
Nie znam się na tym, ale...
I ty będziesz flokim.
Dobrze, ale tak. No aromat jest mocno, mocno, mocno cytrusowy, tak? Czyli to, co docent z polskie mini browary kropka p l lubi najbardziej. Jakbyśmy limonkę z pomarańczą po prostu wąchali, taką świeżą, pokrojoną, która puszcza po prostu soki.
Limonkę, bardziej limonkę, no.
No, no.
Mhm, tak, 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 w tą stronę.
Taki limonkowy.
No.
Ale nie jest takie złe.
O Jezu.
Dotarłem do piwa.
Limonka, czuć też trochę winogrona w przełyku. Nie wiem, czy delikatnie, no.
Delikatnie, ale bardzo delikatnie. Natomiast jest...
Ja będę mlaskał.
Yy, tak, goryczki, goryczki za dużo nie ma.
<laughs>
Nie mam. Ale to nawet dobrze.
Także nawet, nawet, tak jak, nawet może, gdyby nie troszeczkę za wysokie nagazowanie, co zresztą widać po szkle po prostu, co tu się, co tu się dzieje, to jest takie fajne piwo
Mhm.
No to jakiś malutki browarek, co?
sesyjne.
To takie maleństwo jakieś.
Tak, to w większości tutaj e, kolega czarny sprawdzał, to chyba nawet rodzinny browar jest, szczerze mówiąc.
Tak, tak wygląda.
Nie wiem, w sklepie nikt mi nic nie powiedział, po prostu wziąłem z lodówki, zakupiłem i jest po prostu teraz w Olsztynie podczas naszej degustacji z nami.
Ale co, nic, żadnego składu, żadnego tego. To właściwie nic nie ma napisanego, tylko to, że etykietka.
Ale masz chyba napisane, żeby w ciąży nie pić.
A, to się klasyfikuje? <laughs> Dobra, kończmy ten browar.
Nie, nie, podsumowując, ciekawe, bardzo fajnie piwo, delikatne bardzo, takie mówię, cytrusowo-winogronowe w aromacie i w smaku.
Co jeszcze? Mięciucie, no.
Bardzo, bardzo, bardzo fajne.
Takie fajne właśnie do posiedzenia, do popicia.
Bardzo rześkie jest.
No rześkie, no, na lato.
Tylko z tendencją do wychodzenia.
<laughs>
Tak, tak. Moje cały czas wychodzi. Dobra. Wyszliśmy. E, panowie, mam taką torebkę fajną. Chcecie powąchać?
No, sklep rybny.
<laughs> To są z poprzedniego odcinka przekąski, więc też was poczęstuję.
Podobno koreańskie przekąski od naszego przyjaciela Kima.
Nie, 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 to z południowego, południowego Kima, to nie ten Kim.
O Jezu.
Och.
Tym razem mamy piwo z browaru Acoustic Ale z San Diego.
Pokaż te boczne etykietki.
Tak, zwróćcie uwagę tutaj po pierwsze James Brown tutaj na etykiecie jest. Zaraz wam powiemy, co to w ogóle za piwo jest.
Z drugą stronę, to po tej stronie jest taki ładny ten. O, właśnie.
Widzicie James Brown w, w całej swojej krasie. A mamy tutaj <clears throat> Coffee Nut Brown Ale. Zapowiada się smacznie. Poprosimy tutaj czarnego, aby otworzył i nam rozlał. A w międzyczasie powiem wam szczerze, że z tego, co wyczytałem w wiadomościach piwnych wydawanych w Stanach, w samym San Diego jest prawie pięćdziesiąt browarów. Nie mówię o okolicznych miejscowościach, ale w ogóle w samym mieście,
A San Diego ile ma rozmiar? To za cztery miliony?
no, no myślę, że to gdzieś połowa, połowa chyba Warszawy jest.
trzy miliony? Takie małe?
No, a może i potężniejsze, nie wiem.
Co ty, San Diego to potężne miasto. Dobra, w każdym razie ten browar, któryśmy to co w tej chwili otwieramy, wyczytaliśmy na ich stronie, że to jest browar eksperymentalny. Tylko nie wiadomo, czy oni eksperymentalnie, bo eksperymentalnie, czy po prostu w ogóle. Zobaczymy, co to w ogóle jest takiego ciekawego.
No zobaczymy. Prezentuje się w szklance naprawdę bardzo fajnie. Kolor, no brown ale można powiedzieć.
No, taki prawie jak ja bym to prawie pod stouta podpowiedział, no to czarny jak noc.
Nie, jest
Nie, no nie.
A nie, jest brown, jest tak, pod mocnym, pod, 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 pod mocne
jasne.
Takie, takie delikatnie koźlakowe nawet takie nuty, ale mówię, no na brown ale bardzo, bardzo ładnie wygląda.
światło jest rzeczywiście brown, no.
No, ładna też pianka, fajna taka.
Ale kurna czuję spalony słód, no.
Och.
Hmm.
Fajna pianka, u mnie już nic nie ma, wszystko się przerwało.
Takie ten... Co to jest? Chocolate... Nie, coffee nut.
No właśnie kawę czuję, no.
Kawę czuć,
No, nie wiem, są jakieś te aromaty, które może się kojarzą z orzechami, ale to chyba tylko tak, dlatego, że jest napisane, nam się kojarzy, ale coś chyba w tym jest.
Gdzie ty tu orzechy widzisz?
Coffee nut chyba, że tutaj chodzi o...
A, na to, tak, w taki sposób. To coś ma napisane, że ma sześć przecinek dwa procent. Oczywiście nie mogą go spożywać kobiety w ciąży. Kobiety, więc spadaj. <laughs> I coś nie można prowadzić i w ogóle operate machinery. Hmm.
Znaczy piwo jest zupełnie zgoła inne jest niż to, które piliśmy na samym początku, czyli ten Pale Ale Nelson.
No.
To jest takie bardzo, bardzo, bardzo wyraziście słodowe, prawda?
Tak, to jest ale, no.
A tutaj, no, tutaj goryczka tak naprawdę jest porównywalna do tej, którą możemy wyczuć w Hefeweizenach, czyli prawie żadna, no nie?
ale
Albo żadna.
Kawę czuć.
zdecydowanie lepiej, zdecydowanie lepiej smakuje niż pachnie.
No to w ogóle po zapachu nie ma.
Ma, ma, ale taką, taką paloność, to
Mam.
Ale niewielkie, no właśnie.
taką paloność niespecjalnie przyjemną.
Znaczy jest, jest to fajny taki brown ale, można powiedzieć faktycznie, ale w wersji na pewno unhoppy, tak?
Wytłumacz mało, mało się orientującym, co znaczy unhoppy.
Wyjątkowo.
Znaczy jak hoppy to jest mocno chmielowe, to tutaj to jest w ogóle pozbawione jak gdyby chmielu.
No, dobra.
Jest taka na końcu taka goryczka, taka delikatnie taninowa, no to chyba bardziej od kawy właśnie niż od, od chmieli.
Jest kwas, kwasowość czuję taką. No.
Tak, raczej tak.
Właśnie taki kawę, kawa śmieszna.
No, chmiel, chmiel tu raczej jest tak, no może nie
No.
O, i sobie...
homeopat-, homeopatycznie, ale w niewielkich ilościach.
Mhm.
Sobie nie pośpimy po takim kawce, co? <laughs>
To chciałem powiedzieć. James Brown ładnie nam zaśpiewał, ale przechodzimy do następnego piwa.
Tak, dajemy, papa. Przed nami kolejne piwko, pokazuję i omawiam, tym razem malutka buteleczka, niestety, ta da da. Styl to jest Red India Pale Ale Ninkasi Brewing z Oregonu.
Ninkasi Brewing, tak, to z Oregonu, z miejscowości Eugene. I to...
Ale oni też w Olsztynie, a się w Polsce mieli coś, tak? Jakoś wziął.
Ale nie, to zbieżne nazwy, ale troszeczkę ten...
Nie, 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 nie. Zbieżna, zbieżność nazw.
Można powiedzieć już od razu o tym browarze, to jeden z najbardziej dostępnych na zachodnim wybrzeżu e, browarów, także można go kupić praktycznie rzecz biorąc w każdym sklepie, tak? No. To tak jakbyśmy mogli, tak można powiedzieć, że tak jakbyśmy pintę mogli kupić w każdym sklepie w Polsce.
No.
Ładnie klarowne, ale co do barwy bym dyskutował, czy to
Ale nie jest red.
No nie jest red, to nie ma nic wspólnego z redem.
jest red.
Nie jest red.
To taki wyblakły.
Ale popatrzcie, u mnie specjalnie spełniłem, pianeczka gęsta, drobnie ziarnista.
Mm, tak, pianka ładna.
Słuchajcie, zobaczmy, co tutaj nam Kontra mówi. Kontra mówi, że chmielone chmielami Eldorado i Mozaik.
siedem procent, ja pier...
siedem procent alkoholu, bitterness, jak zaznaczyli, sześćdziesiąt sześć I B U.
sześćdziesiąt sześć.
Zaraz do tego dojdziemy, jak przełkniemy.
Właśnie,
No zapach jest dosyć słodki, nie wiem, czy do tego Eldorado.
no taki słodkawy właśnie.
To Eldorado daje takie niby aromaty arbuza i tak dalej.
No, jest troszeczkę.
Jest słodki, trochę taki nawet alkohol przebija trochę przez to.
Ale dobre jest. Takie...
Hmm?
Jest chmiel, ale nie jest taki jakiś taki atakujący.
sześćdziesiąt sześć i pół? Gdzie?
Tak. Nie no, jest goryczka konkretna, nie mów.
Ale to trwa długie,
Ale nie jest agresywna. Jest
Znaczy, ty musisz
długie przełknięcie.
goryczka, ale nie taka...
za trzecim razem, tak jak kopyr poczuć.
Chyba tak. Mm, rozprowadzić po smakówkach. Mm.
Poczekaj, bo jak wino. <laughs> Tylko nie, nie, muszę
Nie, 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 nie.
Nie no, słuchajcie, gorycz jest konkretna, a te sześćdziesiąt sześć bo na pewno tutaj jest, tak?
spluwaczkę przynieść.
Jest, jest.
So, jest, są, są aromaty i smaki chmielowe są wyraźnie słodkie takie, tak?
Jest.
Tak.
Słodkie, fajnie to kontruje z tą właśnie fajną goryczą. No jedyne, mówię, co się bym przyczepił tutaj, no to barwa, no,
Niby
Kolor.
no to jest...
barwa.
No, zwróć.
Red, red to nie jest. Nie ma absolutnie żadnych posmaków od jakichś karmel.
Melanoidyn jakiś taki też niczego nie ma.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma. Ani karmelu, ani melanoidyn. Jest, piwo jest jasne, tak jakby normalnie to był pale albo, albo I P A.
Tak, taka regularna I P A można powiedzieć.
Stary, przyniosę wam tyskie, to zobaczycie, kurwa, <laughs> niewiele odstaje kolorem. <laughs>
Masz to w pięciu językach.
Nie, ale piwo jest naprawdę bardzo fajne. Fajne i aromatycznie. Chociaż mówię, te aromaty chmielowe są wyraźnie słodkie, tak? Wyraź, wyraziście słodkie, ale gorycz fajnie jest, kontruje tą słodycz i fajnie finiszuje ten właśnie cały profil smakowy tego piwa.
Znowuż, mimo, mimo woltażu, jaki to piwo posiada, yy, ma całkiem niezły potencjał, jeśli chodzi o sesyjność, bo jest całkiem przyjemne do
No. No jest fajnie, no
Tak.
picia.
jak się nie się wchłania, no.
I to mimo, że ta gorycz jest dosyć potężna, to uwierzcie mi, ona w ogóle nie zaleka, ona zaraz znika.
Mm, tak jest.
No.
Atakuje i znika. Bardzo fajnie, naprawdę ułożone piwo.
Nie, czuję, że mój język, a.
Dlaczego kupiłeś zero trzy?
<laughs>
Znaczy to, to, to akurat piwo dostałem w prezencie od jednego muzyka. O Jezus Maria, nie pamiętam teraz nazwy na targach, który stwierdził, że jako jestem miłośnik piwa, to musi mnie poczęstować jednym piwem, którego pewnie nigdy w życiu nie piłem. Miał rację i właśnie to piwo jest teraz też u mnie, razem z nami tutaj z Jurkiem i z Czarnym. I sobie rozwijamy.
Ech, dobra, kończmy to, następny browar czeka.
Kontynuujemy akurat browar Ninkasi. Tym razem mamy waniliowy stout owsiany.
Weź go obróć tak lewo, prawo.
No akurat
Tutaj kontry nie ma.
etyk- etykieta standardowo, kontrbrak. E, też siedem procent, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt I B U. E, no, zaraz zobaczymy, co z tego im wyszło.
No na pewno czegoś spodziewa się. Czarne, bez piany. To w komplecie, że się wyrażę. Już to jest to, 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 czy nie lej mi tyle.
No,
No, pianka jest bardzo ładna, nie mów, że piany nie ma, jest naprawdę widać stoutowa taka, jasne, jasno-beżowa,
O, zobaczcie. Aż podniosę do pod ten, żeby było widać. Kolorek widzicie? Czarny jak śmierć, w ogóle nieprze-, nieprzejrzyste.
no bez przesady, jest brązowy.
ciemnobrunatny.
Sam to jest kurna brązowy.
Nie no.
Milcz, jak to mówi.
Dobra, Afroamerykanin, nie czepiajcie się. <laughs> W każdym razie tak, pianka ładnie, kolorek jest. Grubość tak nie jest taka, jakoś taka dziwna ta piana jest.
Dla mnie, dla mnie właśnie jest taka typowo stoutowa. Bardzo fajna, drobnopęcherzykowa jest.
Tak, gęsta. Całkiem, całkiem,
Ty masz dobrą piankę, moja jest gruba. <laughs>
No bo ty miałeś wcześniej nalaną, ci już spadła.
całkiem trwała. O.
Aromat bardzo, bardzo, bardzo taki esencjonalny, że tak to ujmę.
No.
Są oczywiście te typowe dla stoutu aromaty, typu takie delikatna paloność, czekolada, delikatne kakaowe nuty.
Wow.
Ale bardzo delikatna paloność.
Mm, mhm.
Ale panowie, w smaku jest zupełnie inna liga.
Mm. O Jezu, to jest wspaniałe.
Tak.
Ta wanilia rzeczywiście tutaj jest, no.
W końcu pierwszy.
Jest, wanilia jest. Taka waniliowa czekolada mleczna.
Tak, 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 tak.
Mhm.
Znaczy, czy ona mleczna, to bym się sprzeczał, ale...
Znakomite. No mleczna to nie akurat, natomiast mm,
Nie, ostre w smaku, znaczy tak dużo ostrzejsze niż na...
Nie no, macie rację chłopaki, tak jakby gorzka czekolada z dodatkiem wanilii. Coś jak fabryka czekolady, manufaktura czekolady, no, no.
gorzka czekolada. Go, gorzka. No, no, no. E, właśnie z fajną, bardzo fajną nutą, nutą wanilii. Dosyć gładkie.
Tak, bardzo gładkie.
Właśnie przez te płatki owsiane.
To, tak, tak, tak.
E, jest mało stoutowe, bo zresztą to nawet kolor sugeruje, że tutaj nie dali specjalnie dużo słodów palonych, więc nie ma ani popiołu, ani takiej paloności jakiejś takiej nieprzyjemnej. Bardzo, bardzo, bardzo fajne w odbiorze piwo.
Znaczy powiem tak, jeśli to jest mało stoutowe piwo, to ja bym chciał, żeby wszystkie takie stouty były.
<laughs> No, porównując, porównując do, do Guinnessa.
<laughs> Jasne. Ale wiecie co, panowie, ja wam powiem, ja tam sensorykiem nie jestem, ale dla mnie to nie jest piwo sesyjne. Nie wypiłbym całego kufla. Bo owszem jest...
I
Dlatego pijemy jedno na trzy osoby.
<laughs> Jeszcze zostało, jakby ktoś chciał dokładkę, to jest. No, w każdym razie dla mnie jest, jest za, za ostre, jest takie aż, aż takie wykręcające. Moje kubki smakowe chcą wyjść na spacer i powiedzieć spierdalaj. A przepraszam, dziękuję. <laughs>
<laughs> Nie, ja jestem zadowolony z tego piwa, szczerze mówiąc. Naprawdę.
nie, ale faktycznie chyba się z Jerzym zgodzę, że to tak do wypicia zero trzy byłoby fajnie.
No. Oczywiście, jak najbardziej. Znaczy, wiecie, słuchajcie, no, ja zawsze powtarzałem, że piwa powinno się degustować w miarce zero przecinek trzy i w takiej miarce też powinny być sprzedawane. No niestety.
I przywiozłeś pintę. <laughs> zero sześć.
Nawet lepiej.
No, zero sześćset pięćdziesiąt mililitrów to są butelki, tak?
Dobra, przechodzimy do następnego. Przed nami liga z cyklu Zabijcie mnie mamo. Wygląda to tak. Piwko się nazywa Imperial I P A. High Gravity, to nie jest w sensie High Gravity Brewing, tylko e, w sensie wysoki, wysoki ostre browary, tak?
No, jak to ma...
W ogóle browar Green Flash z San
Takie.
Tak, tak.
Diego też. Ten z tych prawie pięćdziesięciu.
Też. <laughs> Nie, teraz najśmieszniejsze jest to, że on ma dziewięć voltów i jedziemy z grubej rurki.
sto jeden I B U.
Tak, żeby broń Boże nie było za mało.
A jakie chmiele, powiedz jeszcze?
E, chmiele Summit i Nugget.
Summit Nugget. Dobra, ciśniemy chłopaki, ciśniemy, atakujcie, już polane.
Barwa? No tak jak te ostatnie Red I P A. <laughs>
<laughs> To też Red I P A. <laughs>
Ale jaki wspaniały, chmielowy, rześki, intensywny, esencjonalny zapach.
To, to jest czwarte piwo. Nie rozpędzaj się w tych komplementach.
Nie, to jest piąte, panie, piąte. Zostało nam tylko jedno, niestety.
No.
Ale nie no fakt, ale słodowość czuję tym, tym...
No sam to jest Imperial I P A, musisz czuć słodowość. Przecież to jest taki West Coast, to...
No West Coast byłby mętny.
No. Ale wiecie co? No, czuć chmiel, na chmielenie. No
Jest.
W, przeci
mocno jest.
Czuć, czuć dużo...
w przeciwieństwie do wielu naszych I P A czy Double I P A, kurde, tak na dobrą sprawę, to jest imperialna I P A?
Tak, czy, czy double I P A tak naprawdę.
Imperialna, tak. Tak. E, jest wytrawne.
Jest wytrawne, ale powiedzmy sobie szczerze, tak, jest ta właśnie słodycz, tak.
Ale w zapachu ma to słodowość taką, no.
Ale ten aromat jest odchmielowy.
Tak?
Tak.
Jest, jest, oczywiście jest mocno chmielowy, tak?
Nie, no co to dużo mówić.
Znowu powtórzę, jest bardzo esencjonalne, jeśli chodzi o doznania aromatyczne chmieli.
Ha.
Znowuż dziewięć procent alkoholu, którego nie czuć absolutnie.
Ale,
Jak to nie czuć?
Nie czuć.
ale czuć, ale, ale czuć te high gravity, tak?
Czuć alkohol. Właśnie nie, czuć, że on wali w łeb, ale nie czuć alkoholu w sensie takiego zapachu alkoholu. To o to chodzi, tak?
Tak, jest, jest taki ordynarny atak po prostu tych aromatów i posmaków.
Nie ma tutaj, nie ma tutaj jakiejś kontry słodowej za specjalnie, bo właśnie tak jak mówiłem, piwo jest dosyć wytrawne.
No.
Więc te sto jeden I B U swoje też robi.
Ale fajnie jest w posmaku czuć, że atakuje tak. Taka właśnie taka mandarynkowo, pomarańczowo, taka kwaśność delikatna.
Goryczka.
Czujecie? Takie posmaki właśnie fajne, takie kojarzące się z cytrusami. Czyli to, co, tak jak powtarzam, docent lubi najbardziej.
I goryczka jest
Wsadziłem sobie do nosa. <laughs> Dobra, żartowałem.
Chyba nie docenta.
e, nie pinosem.
No coś chciałeś powiedzieć, że goryczka?
Tak, nie, że goryczka jest bardzo fajna, bo jest dosyć krótka mimo wszystko.
No słuchajcie, to jest, to jest, to jest, to jest, to jest, to jest double I P A, także pewnie podbudowa słodowa, tutaj nie mamy podanego ekstraktu, ale też jest olbrzymia. I ta kontra chmielowa powoduje to, że też ta,
No stary, dziewięć procent alkoholu się nie bierze znikąd, tak?
Nie, zdecydowanie to piwo jest przechylone na stronę goryczki.
no, że na stronę chmielową, jak najbardziej.
Tak, tak, tak.
Ja wolę bardziej te, te double I P A takie bardziej właśnie słodowe, chociaż tutaj naprawdę jest to, powiem szczerze, naprawdę piwowar wykonał bardzo dobrą robotę moim zdaniem.
Tak. Na pewno. To było King of Hops.
No.
Czytam z etykiety. Dobra.
No bo Colossal, Colossal Hop Blend. Jak to się chwalą na etykiecie.
Clean i w ogóle, i w ogóle. Dobra.
Dobra.
My atakujemy dalej.
Na razie.
Mamy już nieźle w czubie.
Tak, słuchajcie, atmosfera przed ostatnim piwem degustowanym, czyli Double Bastard z Arrogant Brewing z Kalifornii.
<laughs> Tak.
Zwróćcie uwagę na... To jest, to jest butelka malowana, tak?
No.
Te logo tego diabła troszeczkę kojarzy się ze Stone Brewing, który też jest dosyć szeroko dostępne w całych Stanach, nie tylko w Kalifornii, na zachodnim wybrzeżu.
Piwo ma a, ile? jedenaście procent alkoholu.
Czy jak to określiliśmy przed chwilą, ciężki skurwysyn.
To będzie mocno.
Tak, ciężki skurwysyn, żeby nie mówić to w tym sensie takim, jakiego kurde nie lubię, czyli że zajebisty sztos.
<laughs>
Jest to po prostu ciężki skurwysyn.
Ale poczekajcie, Polakom Bastard powinno się kojarzyć z albumem Kata sprzed trzydziestu lat, dwudziestu lat. Początek lat dziewięćdziesiątych.
Tak, Roman Kostrzewski pewnie też kiedyś pił to piwo.
Tak, dobra, ciśniemy. Jak to no. wygląda?
Dobrze wygląda.
To jak Red I P A, <laughs> szczerze mówiąc.
Chyba, że butelki zamieniliśmy.
No.
Ale teraz tak, ja dokończę, bo pian, pianka była przez chwilkę, natychmiast znikła. Nie, u was jest ta pianka większa.
To chyba u ciebie właśnie.
No, my mamy zupełnie inne szkło sensoryczne, ty masz takie szkło takie dla degustacyjne typowo.
Ja mam gruitowe szkło, kopernikowskie, no.
A tu dla...
Ty, wczoraj były urodziny Kopernika w ogóle.
Wow.
sto lat, sto lat.
No.
Zdrowie, o kurwa.
O kurde, gęste piwo, po prostu jak likier. O, ale jaka gorycz, co?
Ale nachmielone. O, miażdży.
No, naprawdę, Double Bastard, można powiedzieć, że nazwa pasuje do tego kurde kalibru.
Tak, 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 tak.
O Jezu, ty, ale... Uff.
Ech, wszelkie napisy z dołu, jak widzicie, pozdrawiające piekło i w ogóle.
Czy, czy to nie jest coś w stylu American Barley Wine?
<laughs> Starzy metale, kurwa.
Tak, tak, jak najbardziej. Oczywiście, że to jest taki American Barley Wine. Nawet bym powiedział, że troszeczkę taki nawet double American Barley Wine.
Tu widzę słowo bitter, więc... Mm,
No bitter jest, zdecydowanie.
Jest, bitter, jest.
ale mogę się mylić, w każdym razie dla, w każdym razie dla mnie to już jest przeginka. To nie.
Znaczy nie, słuchajcie.
Ciężki kaliber. Zdecydowanie ciężki kaliber.
Jest ciężkie, jest ciężkie, ale jest tak jak tutaj napisali, że jest strong as hell, tak? No jest, no takie. I to jest, jest to double bastard. Nie ma co mówić, tak?
Nie, nie bierze jeńców.
Nie bierze jeńców. Słuchajcie, nie mówimy, że to piwo jest złe, ale jest naprawdę potężne pod każdym względem.
Tak. <laughs> Już przybił dzwona.
Czarny padł, no nie? No. Nie.
Butla to... Ty, ale to jest z października piwo. To jest świeże w miarę. Przy takim woltażu to jest świeżutkie piwko.
No. No pięć miesięcy ma z tego wynika, tak?
I tutaj akurat przy tym woltażu, oj, ten woltaż się przebija tutaj akurat.
Tak. Tutaj
Przez tą dosyć mocną słodowość.
wybaczcie mi, bo po, po tych kilku piwach już nie pamiętam tak naprawdę wszystkich kapel, ale tutaj czuć, był taki kiedyś kawałek Feel the Power. I tutaj naprawdę czuć te power.
Ech, zdrowie panowie.
No.
Kończmy tą nierówną walkę. Skończyliśmy na największym woltażu i tak naprawdę...
Zaraz, zaraz weźmiemy te wszystkie sześć buteleczek, podsumujemy, które było najfajniejsze, które zrobiło nas największe wrażenie, a na razie feel the power.
Pała. Dobra, pała. E, przed nami podsumowanie, czyli mamy przed sobą dwa, cztery, sześć browarów. Jednym słowem co?
Znaczy powiem tak, no to co nam się rzuciło w oczy, to po pierwsze po, po,
Smak, smak.
Smak, w smakówki, w smakówki.
poza, poza tak naprawdę barwą e, tego piwa, czyli które miało być Red I P A, to myśmy w ogóle w tych piwach nie znaleźli żadnych wad, tak?
Ja cię stuknę, ty
No.
No właśnie. To co zresztą ja widzę i, i, i moim zdaniem, piwa kupione chyba w normalnym sklepie, tak?
Tak, to są piwa tak skupione po prostu w pierwszym lepszym sklepie w Anaheim, co chciałem powiedzieć, czyli w takiej jakby można powiedzieć polskiej żabce, tak?
I bierzesz raz, dwa, trzy wybierane po etykietkach, bo pewnie ci podobały etykietki, ewentualnie czytałeś styl.
Znaczy patrzyłem na etykiety, patrzyłem na style, patrzyłem na, na, na wiesz, na, na woltaż i tak dalej, no nie?
Zero masełka, zero warzyw, zero skarpety, czegokolwiek.
Tak.
Zero zalegającej goryczki, tak?
No.
Tak naprawdę.
Też, też, też dokładnie.
No.
I tak naprawdę, wiecie co, no, moim zdaniem nasz polski craft, owszem się zajebiście rozwija, owszem zajebiście się kręci, ale zobaczcie, ile mamy piw na rynku, które są z wadami.
Tak. Tu widać, tu,
To takimi wadami, że aż wyje czasami.
tu, tu widać po prostu, że rynek jest dojrzały.
No.
I co ciekawe, tak naprawdę piliśmy tutaj piwa, z których każde było inne tak naprawdę. Każda miała swój jakiś tam pewien, e, można powiedzieć, e, wyraz, że tak powiem. I każde było niepodobne do żadnego piwa na polskim rynku. Zgodzicie się ze mną?
Plus minus tak.
No.
No fakt, rzeczywiście, ale no bo u nas takie mocarze tak po, po dziewięć voltów w górę, to tak mało jest, tylko
Znaczy nie mówię,
Są,
portery właściwie są.
weźmy, weźmy pod uwagę chociażby ten Iron Fist, tak?
są, ale
To było Pale Ale, które było naprawdę tak mętne jak Hefeweizen tak naprawdę.
No.
prawie.
Było bardzo rześkie, bardzo orzeźwiające. Mimo tego, że nie miał jakiejś tam super, hiper, mega wywrotowej, kurde, goryczki, no nie?
W ogóle nie miał. Znaczy goryczka była niewielka.
Ale wiecie co w ogóle, które wam najlepiej smakowało? Mi to chyba najniższa smakowała. Mi najbardziej smakowało właśnie Iron.
Mi Iron Fist i, i, i szczerze mówiąc ten Imperial I P A, tak?
Tak, tak, tak.
No i mówię, Ninkasi, Red I P A też było fajne, tylko że nie było redem, no.
No to się śmieli z tej barwy akurat mieliśmy dobry ubaw.
Ale były naprawdę to zacne piwa.
A? Ale dobre, dobre.
Mówię, każde jakoś, w jakiś tam sposób smakowało nam. E, oczywiście niektóre piwa były bardziej, bardziej były sesyjne, niektóre mniej,
Wszystko Amerykańcami.
Nie no,
tak?
Tak, ale wszędzie cytrusy.
Tomek, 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 trzeba przyznać, że akurat tobie się udało te, przy tych sześciu piwach, które y, mieliśmy tutaj szansę zdegustować, one wszystkie były inne. Znaczy one wszystkie były różne.
Tak, tak.
To nie było, nie było, nie było, dwu, nie było dwóch pi-, nie było dwóch piw, które były identyczne.
No właśnie o to chodziło, żeby nie, żeby, żeby nie kupować sześciu czy tam dziesięciu I P. No. Tak miało być właśnie.
No dobra, co tu, co tu dużo mówić?
I było całkiem smacznie.
Słuchajcie, podsumowaniem tego całego filmu jest to, że mimo wszystko, że są naprawdę w Polsce browary rzemieślnicze, które robią fajne piwa, które robią naprawdę piwa mimo wszystko powtarzalne, dobre jakościowo, ale tak czy siak dziewięćdziesiąt procent polskiego kraftu musi się jeszcze sporo nauczyć.
To fakt. Niestety. Dobra, tym smutnym akcentem, przepraszam, pozytywnym akcentem uczmy się, wy i w ogóle my i a w ogóle i żegnajcie. Tyle.
Nara.